Filip, za nami bardzo ciekawe spotkanie. Graliśmy ostatni mecz Olimpia Elbląg. Dostałeś szansę od trenera. Zaprezentowałeś się, można powiedzieć, dość dobrze na tej murawie.
Y, Tak, y, dostałem szansę w wymiarze większym niż zazwyczaj, około cztery, czterdziestu minut, także jestem zadowolony z tego. Ze swojej gry też jestem zadowolony, udało się zdobyć asystę, ale jest niesmak, ponieważ przegraliśmy to spotkanie cztery trzy, choć wiem, że byliśmy w stanie to spotkanie wygrać.
No właśnie, patrząc na twoją karierę, to ubiegły sezon był dla ciebie pod względem występów bardzo słaby. W tym sezonie na twoim koncie już dziesięć spotkań, ale tylko jedno spotkanie pełne w podstawowym składzie.
No tak, nie jestem zadowolony z minut, których rozegrałem, z ilości minut, które rozegrałem, no zawsze liczyłem na, na więcej. Ale no nie, nie, moje, nie ja podejmuję decyzję i nie wszystko ode mnie zależy. Ja na treningach daję zawsze siebie, jestem do dyspozycji trenera i czekam na swoją szansę i, i cały czas jestem cierpliwy.
Wydaje ci się, że ten mecz ostatnio z Olimpią Elbląg wykorzystałeś w stu procentach, pokazałeś się moim zdaniem z doskonałej strony.
Tego nie wiem, ale mam nadzieję, że ta, tak jak mówisz, że pokazałem się z dobrej strony i liczę na to, że trener mnie wykorzysta mój dobry czas w przyszłym meczu.
Oskar, pamiętam ciebie jak, jeszcze jak, jako młody chłopiec u trenera Sebastiana Szymańskiego. Biegałeś po murawie jako taki mały dzieciak. Praktycznie z bratem byliście żywe srebro. No a dziś można powiedzieć, że za tobą już kilka występów w pierwszym zespole.
Tak, cieszę się bardzo, że już dostałem szansę. Na pewno muszę podziękować trenerom za dacie, da, że dali mi tą szansę i będę próbował cały czas je-, jeszcze ciężej pracować i postaram się więcej minut dostać.
Powiedz, jakie to uczucie było, jak po raz pierwszy zadebiutowałeś na murawie w pierwszym zespole? Wiadomo, że to było twoje marzenie już od dziecka, od najmłodszego.
Tak, bardzo to dobrze wspominam. Na, w Tarnobrzegu pierwszy raz zagrałem i wydaje mi się, że bardzo dobra zmiana była. I teraz coraz częściej dostaję i jestem zadowolony.
No właśnie, na twoim koncie właściwie mamy połówkę sezonu już za nami, czyli rundę jesienną. Na twoim koncie dopiero dziewięćdziesiąt siedem minut gry w pierwszym zespole, ale widać, że te minuty z każdym meczem dostajesz ich coraz więcej.
Tak, to prawda. I liczę na to, że coraz więcej będzie. Staram się ciężko na treningach pracować I widzę, i mam nadzieję, że trener to widzi.
W tym meczu, ostatnim meczu z Olimpią Elbląg, wszedłeś na murawie, na murawę w sześćdziesiątej piątej minucie, czyli dostałeś nieco więcej czasu jak zwykle. Miałeś możliwość pokazania się z dobrej strony. Z tego, co było widać, nie popełniałeś błędów, nie było strat, a zagrałeś doskonale na prawej stronie.
No, dobrze mi się grało. Na prawej stronie tak mało grałem, ale wydaje mi się, że dobrze sobie poradziłem.
Na pewno liczysz na to, że trener da ci więcej szans na występy. Być może, raczej przekonany jestem, że na pewno da ci szansę w najbliższym meczu, który będzie kończył tą jesień.
Mam nadzieję, że też tak będzie i postaram się zagrać bardzo dobrze.
Życie regionu toczy się w rytmie bijącego serca. Gmina Polkowice. Serce Zagłębia Miedziowego.